Miejsca. Ryan Sullivan już na linii 30 metrów poza zasięgiem pozostałych zawodników, choć później na dystansie trochę straty Joe Screen do Ryana Sullivana zdołał odrobić, no ale jednak mimo wszystko ta pierwsza pozycja Ryana Sullivana zagrożona nie była. Natomiast Joe Screen cały czas nękany był fantastycznymi atakami Wiesława Jagusia. 4-2 dla Torunian, no i tak jak mówiłeś, Mirku, następny trochę się poprawiły.
W biegu czwartym zobaczymy Tomasza Bajerskiego w kasku niebieskim, Sebastiana Ułamka w kasku białym, Mirosława Kowalika w czerwonym i Janusza Stachyrę w żółtym. 4 punktami prowadzą goście. Jak będzie w wyścigu czwartym? Tomasz Bajerski. Tomasz Bajerski na prowadzeniu, ale Janusz Stachyra chyba jest dzisiaj doskonale usposobiony. Znakomicie przygotowany motocykl, bardzo dobra jazda na dystansie. Mirosław Kowalik na ostatniej pozycji, prowadzi Tomasz Bajerski. Sebastian Ułamek na drugiej pozycji, Janusz Stachyra chyba będzie blokował Mirosława Kowalika, widząc, że jest szansa na remis, nie będzie gnał do przodu. No Mirosław Kowalik musi tutaj zaatakować, on musi gnać do przodu, to włókniarze prowadzą. Torunianie muszą po prostu walczyć, muszą nie tylko odrobić straty, ale muszą po prostu wygrać w całym spotkaniu. Za moment ostatnie okrążenie. Tomasz Bajerski, Sebastian Ułamek i Janusz Stachyra. Mam wrażenie, że Mirosław Kowalik zbliża się do niego i teraz po wewnętrznej jeszcze jeden atak. Oj, gdyby udało się pociągnąć dłużej ten motocykl na maksymalnej prędkości. Jest szansa, jest szansa. Niestety, niestety bieg remisowy. Tomasz Bajerski pierwszy, 3 punkty. Drugi na mecie Sebastian Ułamek 2. Jeden punkt zdobył Janusz Stachyra, Mirosław Kowalik bez punktu. A zatem, proszę Państwa, bieg remisowy 3-3 po czterech biegach 14-10 dla Włókniarza.
A proszę Państwa, pamiętajmy o tym, że to już nie 10, a 14 punktów do odrobienia przez Torunian, a na odrobienie tych strat pozostało już tylko 11 wyścigów. Przed chwileczką bardzo ciekawy obrazek mieliśmy okazję zobaczyć tu w parkingu. Jan Ząbik, który tuż przy nas ogląda te zawody, nasz rozmówca sprzed kilkunastu minut, znakomity obecnie trener, zawołał do siebie mechanika Mirosława Kowalika, brata Mirka Marcina i szeptem na ucho powiedział mu: powiedz Mirkowi, żeby zszedł ząb niżej. Chodzi o zmianę przełożenia. Warunki na torze zmieniają się przez cały czas. Tor nie był polewany, wysycha, a przed zawodami był jednak dość mocno roszony wodą, tak więc myślę, że ta uwaga Jana Ząbika będzie bardzo, bardzo cenna. No cóż, tak jak powiedziałem, 14 punktów do odrobienia i tylko 11 wyścigów. Zaczyna pachnieć sensacją tu w Toruniu.
Bieg piąty. Robert Jucha w kasku białym, Krzysztof Kuczwalski w niebieskim, Joe Screen w żółtym i Ryan Sullivan w czerwonym. Joe Screen, 24 lata, jeździ na granicy ryzyka, ale zawsze fair. Już jako siedmioletni chłopiec dosiadał motocykli. Zaczynał karierę na torach trawiastych. W wieku 14 lat został mistrzem Anglii w kategorii kadetów. Wszyscy zawodnicy gotowi. Robert Jucha, Krzysztof Kuczwalski, Joe Screen, Ryan Sullivan, wyścig piąty. Ryan Sullivan ponownie, ponownie Ryan Sullivan znakomicie. No i Krzysztof Kuczwalski był przez moment drugi. Nie odpuszczaj, Krzysztof. Tak jest, Krzysztof Kuczwalski na drugiej pozycji, Joe Screen trzeci. No ale tutaj będziemy oglądać wielką walkę. Joe Screen nie należy do tych zawodników, którzy rezygnują z walki. Krzysztof Kuczwalski tak pięknie wystartował. Był przez moment na drugiej pozycji, a teraz właśnie, teraz może mieć problemy z drugim z zawodników Włókniarza. Robert Jucha już na trzeciej pozycji. Krzysztof Kuczwalski po tak fenomenalnym starcie spadł na ostatnią pozycję. Ryan Sullivan w wybornej formie. Z pewnością lider toruńskiego zespołu. Joe Screen na drugim miejscu, ale proszę spojrzeć na tę różnicę, która dzieli Ryana Sullivana od Joe Screena. Wiele wysiłku musiał włożyć Screen w walkę z Krzysztofem Kuczwalskim. No i stąd ta odległość. Ryan Sullivan pierwszy, 3 punkty. Joe Screen drugi, 2 punkty. 1 punkt dla Roberta Juchy i Krzysztof Kuczwalski bez punktu, a zatem bieg remisowy 3-3.
No cóż, proszę Państwa, zaczęło się całkiem nieźle. Wydawało się, że nawet przy bardzo korzystnym przebiegu sytuacji torunianie mogą ten bieg wygrać podwójnie. Znakomity start Ryana Sullivana, ale Krzysztof Kuczwalski niestety nie poradził sobie z zawodnikiem zespołu gości Robertem Juchą. Popełnił dwa błędy. Pierwszy błąd pozwolił mu jeszcze utrzymać trzecią pozycję, później już jednak został bardzo, bardzo daleko z tyłu. Na czwartym miejscu bez punktu. Kolejny remis w dzisiejszym spotkaniu, ale jak mówiłem, 14 punktów do odrobienia, a na odrobienie tej straty już tylko 10 biegów. No i coraz większe zdenerwowanie i w parkingu, i na trybunach toruńskiego stadionu.
W biegu szóstym pojadą Robert Przygódzki w kasku białym, Sławomir Drabik w żółtym oraz Tomasz Świątkiewicz w niebieskim i Jacek Krzyżaniak w czerwonym. 17-13 w rewanżowym spotkaniu o tytuł drużynowych mistrzów Polski. 4 punkty z tego meczu i 10 z poprzedniego. Trzeba odrobić. Przygódzki, Świątkiewicz, Drabik, Krzyżaniak, wyścig szósty. Robert Przygódzki i Sławomir Drabik. No i zaczynam się niepokoić, proszę Państwa. Bardzo dobrze idzie gościom Jacek Krzyżaniak. W tej chwili zdefektował mu motocykl przygotowany przez Otto Weissa. Nie przynosi efektów. No i z tego też trzeba wyciągnąć wnioski. Prowadzi Sławomir Drabik, Robert Przygódzki na drugim miejscu i Tomasz Świątkiewicz zmierza po jeden punkt dla swojego zespołu. Jakby ciszej zrobiło się na stadionie imienia Mariana Rosego. No i trudno się dziwić. Goście jadą po swoje. Nie tylko, że wygrali w Częstochowie, ale i tutaj prowadzą. Tym razem będzie to zwycięstwo podwójne, 5-1. I przewaga Włókniarza wzrośnie. Sławomir Drabik pierwszy, 3 punkty. 2 punkty dla Roberta Przygódzkiego. 1 punkt zdobył Tomasz Świątkiewicz. 5-1 wygrali goście. 22-14 po 6 wyścigach. No i miny kibiców coraz smutniejsze.
No proszę Państwa, to już 18 punktów do odrobienia i zaczyna się naprawdę bardzo, bardzo nieciekawie robić tu na toruńskim stadionie, bo 18 punktów do odrobienia w 9 biegach to przy takiej dyspozycji Włókniarza Czestochowa naprawdę, naprawdę całkiem sporo. Fatalnie spisał się w tym biegu motocykl Jacka Krzyżaniaka. Jacek Krzyżaniak w rundzie play-off zaczął przygotowywać motocykle u znakomitego, znanego w żużlowym światku tunera Otto Weissa. No ale te motocykle nie spisywały się we wszystkich meczach play-off najlepiej i to była taka równia pochyła, o ile w pierwszym meczu półfinałowym play-off ten motocykl Jacka Krzyżaniaka spisywał się jeszcze w miarę znośnie, o ile w drugim meczu ze Stalą Gorzów spisywał się już gorzej, o tyle w meczu w Częstochowie spisywał się naprawdę fatalnie. Tylko 2 punkty Jacka Krzyżaniaka w Częstochowie i to 2 punkty zdobyte w pierwszym starcie tego zawodnika. Później już Jacek Krzyżaniak nie punktował. No zaczyna się naprawdę robić bardzo, bardzo nieciekawie. Jacek Krzyżaniak bardzo zdenerwowany.
Gestykuluje tam dosyć mocno w rozmowie z panem Jerzym Mozolem, z kierownikiem toruńskiego zespołu. Tam nad motocyklem pochylają się mechanicy, a Jacek Krzyżaniak naprawdę bardzo, bardzo zdenerwowany. To doskonały zawodnik, naprawdę bardzo ambitny, bardzo wiele potrafiący, no ale w takiej sytuacji, kiedy zawodzi sprzęt, naprawdę zawodnik niewiele, niewiele może już zrobić. Pracują cały czas przy motocyklu Jacka Krzyżaniaka mechanicy, no ale czy uda im się doprowadzić ten motocykl do takiego stanu, żeby Jacek Krzyżaniak wygrywał? A to już gotowy do kolejnego wyścigu Wiesław Jaguś. Obok niego Mirosław Kowalik. Widzą Państwo zafrasowana mina Wiesława Jagusia, chociaż kask skrywa prawie całą twarz. Obok Mirosław Kowalik, jak mówiłem, również taki bardzo skoncentrowany. No, mówiłem, atmosfera coraz cięższa w parkingu po stronie toruńskiej, po stronie boksu toruńskiego. Częstochowianie w dużo bardziej komfortowej, w dużo bardziej luksusowej sytuacji. 18 punktów przewagi. No i teraz będą tę przewagę po prostu starali się utrzymać, będą starali się jej bronić. Miejmy nadzieję, że coś się stanie w toruńskim zespole, że Torunianie zaczną wygrywać i odrobią te straty, bo tak jak mówiłem, o ile dla Włókniarza Czestochowa srebrny medal drużynowych Mistrzostw Polski jest już olbrzymim sukcesem, o tyle dla Torunian srebrny medal jest po prostu klęską. Wyjeżdżają już zawodnicy do kolejnego biegu. Za chwileczkę start i miejmy nadzieję, że będzie lepiej.
8 punktów przewagi, proszę Państwa, to tylko w tym meczu. Oczywiście rachunki są takie, że tych punktów do odrobienia jest 18. Jak powiedziałem, smutno się zrobiło, ale ja nadal wierzę w to, że trener Kniaś, wprowadzając chociażby zmiany taktyczne, zrobi dobrze i Torunianie odrobią straty. Jeszcze nie wszystko stracone. 8 punktów przewagi. Były takie spotkania, kiedy zespoły przegrywały większą liczbą punktów po to, by potem wygrać. Podjeżdżają zawodnicy Osumek, Wiesław Jaguś, Sebastian Ułamek, Tomasz Bajerski, Rafał Osumek, 21 lat ma ten zawodnik, jest srebrnym medalistą i brązowym medalistą młodzieżowych Mistrzostw Polski par klubowych z tego i ubiegłego roku, finalista młodzieżowych Mistrzostw Polski par klubowych z ubiegłego roku. W ubiegłorocznym memoriale i Dzikowskiego, i Czernego zajął wysokie trzecie miejsce. Jest także dwukrotnym finalistą młodzieżowych drużynowych Mistrzostw Polski oraz finalistą brązowego i srebrnego kasku. Trener Kniaś, bardzo zasępiona mina.
No nie ma się co dziwić, proszę Państwa. Nastroje przed tym spotkaniem były zgoła inne. Nie dało się zauważyć tego napięcia, zawodnicy żartowali. Wydawało się, że wszystko jest dobrze, no ale przyszły kolejne wyścigi przegrane, pierwszy i drugi i szósty. No i cóż, proszę Państwa, przed nami wyścig siódmy. Rafał Osumek w kasku białym, Wiesław Jaguś w niebieskim, Sebastian Ułamek w żółtym i Tomasz Bajerski w czerwonym. Tomasz Bajerski. Zabrakło miejsca dla Tomasza Bajerskiego, ale Wiesław Jaguś na prowadzeniu. Z pewnością kibice dziwią się, jak to możliwe, że Tomasz Bajerski, indywidualny mistrz Polski juniorów, na ostatniej pozycji. No teraz już na trzeciej. Zasypany żużlem, musi przeciskać się do przodu. Wiesław Jaguś prowadzi. Drugi Ułamek. Tomasz Bajerski trzeci i czwarty Rafał Osumek. Tu trzeba wygrywać podwójnie. 5-1. Zwycięstwa w stosunku 4-2. Niewiele zmieniają sytuację. Tomasz Bajerski, no teraz jest jeszcze szansa, teraz i po wewnętrznej. Czy Tomasz Bajerski, czy Sebastian Ułamek? Wiesław Jaguś nadal na prowadzeniu i Tomasz Bajerski zbliża się, z każdym okrążeniem zbliża się do zawodnika częstochowskiego, ale czy da radę? Niestety nie. Wiesław Jaguś pierwszy, 3 punkty. 2 punkty dla Sebastiana Ułamka, 1 punkt zdobył Rafał Osumek. Przepraszam, Tomasz Bajerski i bez punktu Rafał Osumek.
No więc zmniejsza się ta przewaga gości do 16 punktów, o 2 punkty, ale to jeszcze nie to, czego byśmy chcieli. 16 punktów to w dalszym ciągu bardzo dużo do odrobienia. O ile w tym siódmym młodzieżowym biegu Wiesław Jaguś wystartował znakomicie, to Tomasz Bajerski miał trochę kłopotów na starcie, startował z czwartego pola startowego i potem tam próbował po zewnętrznej, po dużym łuku szukać swojej szansy, no ale żeby nie było nieporozumień, proszę Państwa, Torunianie walczyli z parą, która w tym roku wywalczyła drużynowe młodzieżowe Mistrzostwo Polski. Wprawdzie Częstochowianie wywalczyli ten tytuł na swoim torze w Czestochowie. Mówi się, że ściany pomagają gospodarzom w odniesieniu sukcesu, ale mimo wszystko jednak no, to jest jakaś tam miara klasy i Sebastiana Ułamka, i Rafała Osumka. Wiesław Jaguś to doskonały sezon tego zawodnika. Srebrny kask, start w finale indywidualnych mistrzostw świata juniorów. No ale jak Państwo widzą, zdenerwowanie udzieliło się również Wiesławowi Jagusiowi, mimo że on akurat chyba nie może na swój występ w tym meczu narzekać. Spróbujmy Wisławie, no okazuje się, że ten mecz to jednak nie taki spacerek. Przewaga z Czestochowy zamiast maleć rośnie. Co się dzieje w zespole?
No na pewno tak. Wiedzieliśmy, że <clears throat> nie będzie łatwo wygrać. Myślę, że tutaj to jest sport i na pewno będzie ciężko wygrać tutaj, a myślę, że przyczyną jest, nie wiem, może mieszanie w silnikach przed tymi play-offami. Było, jak jeździliśmy normalnie, to było wszystko dobrze, że chłopaki zaczęli tutaj silniki zmieniać, widzę Otto Weiss, tutaj Krzyżaniak już od trzech meczy narzekał, jeszcze raz spróbował, nie wiem dlaczego, ale to jest jego tylko i wyłącznie sprawa.
Czy potraficie odrobić tych 16 punktów straty? Bo teraz już jest 16 punktów.
Nie wiem, ciężko powiedzieć. To na pewno nie będzie łatwo, chyba już nie odrobimy.
Bardzo życzę, żebyście jednak odrobili. Dziękuję, nie przeszkadzam. Widzą Państwo, że ta atmosfera w parkingu po toruńskiej stronie nie jest zbyt wesoła, no ale jeszcze jest szansa, przecież jeszcze do zakończenia sporo biegów i gdyby tak zacząć wygrywać, gdyby tak zacząć wygrywać wysoko, może udałoby się te straty odrobić. Zawodnicy już na torze, za chwileczkę kolejny bieg.
A w tym kolejnym wyścigu trener Kniaź wprowadza rezerwę taktyczną. Za Tomasza Świątkiewicza w kasku niebieskim pojedzie Ryan Sullivan. No cóż, trzeba szukać takich rozwiązań. Ryan Sullivan od wielu, wielu spotkań jest zawodnikiem, który gwarantuje dwucyfrowy wynik. No i stąd próba ratowania się rezerwą taktyczną. Ryan Sullivan pojedzie w kasku niebieskim. Jego partnerem będzie Mirosław Kowalik w kasku czerwonym, a rywalami Sławomir Drabik w żółtym i Robert Jucha w białym. 24-18. Już wszyscy żużlowcy pod taśmą. Sławomir Drabik dwukrotnie dzisiaj wygrał. Widać, że bardzo solidnie podszedł do tego spotkania. Ryan Sullivan także dwa zwycięstwa na swoim koncie. No i któryś z tych zawodników będzie miał mniej punktów po trzech startach. Mirosław Kowalik, Sławomir Drabik, Ryan Sullivan i Robert Jucha, wyścig ósmy. Troszkę dłużej stali pod taśmą, ale Ryan Sullivan i Mirosław Kowalik. No i proszę wsłuchać się w tę owację. Wreszcie jest tak, jakby życzyła sobie toruńska publiczność. Ryan Sullivan, Mirosław Kowalik chyba dokonał pewnych zabiegów kosmetycznych w przełożeniu, no i widać te efekty. Ryan Sullivan, Mirosław Kowalik i Sławomir Drabik strasznie szybko próbuje przejść środkiem, no ale muszą Torunianie jechać bardzo blisko siebie, bardzo dobrze zgrani po zewnętrznej. Nie ma miejsca w środku, a zatem Sławomir Drabik próbuje po zewnętrznej. Ryan Sullivan, Mirosław Kowalik, para toruńska na prowadzeniu. No teraz zachwiał się na motocyklu Mirosław Kowalik, czy wykorzysta to Sławomir Drabik? Jeszcze zabrakło siły w motocyklu i odległości.
Ryan Sullivan, Mirosław Kowalik, Sławomir Drabik na trzecim miejscu, cały czas nęka torunianina Robert Jucha daleko z tyłu, no i proszę Państwa, wreszcie w tym momencie zdefektował motocykl Sławomirowi Drabikowi, no i stało się jasne, że torunianie muszą wygrać 5-1. 3 punkty dla Ryana Sullivana, 2 punkty dla Mirosława Kowalika, 1 punkt dla Roberta Juchy. Za trzecie miejsce Sławomir Drabik zdefektował 5-1. Po 8 wyścigach 25-23. No i proszę Państwa, chciałoby się powiedzieć,